Witam Was ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na test takiej mini piły szablastej, jakby z dodatkową przystawką, która pomaga nam przycinać gałęzie. Model G E G S osiemnaście łamane na sto pięćdziesiąt L I Solo. Zapraszam na film. Dobra, na początku muszę oczywiście Was poinformować, że jest to współpraca. Nie otrzymałem wynagrodzenia finansowego od Einhella, tylko sprzęt do testów i firma Einhell nie wpływa oczywiście w żaden sposób na te filmy. Lecimy z urządzeniem. Słuchajcie, pierwszy raz mam taką e, mini pilarkę do testów. E, miałem mini szablastą, ale ta jest troszeczkę jednak inna. E, opowiadałem Wam o niej tak pokrótce na pierwszym filmie z wkrętarką Einhella i przypominam, że na kanale Warsztatu Jakuba możecie zobaczyć test podobnej, ale poprzedniego modelu to jest nowszy model. E, ten ma łamane na sto pięćdziesiąt. E, Warsztatu Jakuba testował hmm, chyba bez tego łamane na sto pięćdziesiąt i możecie to zobaczyć po, po mocowaniu akumulatora. U mnie się wsuwa tak jakby od dołu, u niego się wsuwało tak klasycznie, że tak powiem, od tyłu. I teraz tak, co to za sprzęt? To jest nic innego jak tak naprawdę mini piła szablasta. Słuchajcie, standardowy tutaj mamy uchwyt na brzeszczoty do piły szablastej. Zresztą dwa mamy w zestawie i to akurat fajnie, bo K W B to już są takie lepszej firmy, a nie takie typowo chińskie no-name'y, więc tutaj fajnie, dwa ciekawe brzeszczoty dostajemy w zestawie. E, tutaj słuchajcie, macie taką plastikową osłonę, którą po podniesieniu, która po podniesieniu daje nam tutaj łatwiejszy dostęp oczywiście do mocowania naszych brzeszczotów. Zwykłe takie pokrętło, które należy przesunąć, żeby zamocować brzeszczoty, tak jak w każdej pilarce szablastej. Natomiast czym się różni tak naprawdę ta piła? Troszeczkę inny układ w ogóle. Bardzo ona fajnie leży w dłoni. Guma, to już powiem któryś raz, te nowe sprzęty Einhella są naprawdę według mnie lepiej wykonane. Ta guma jest jakaś totalnie inna po prostu niż była do tej pory, jakby inny też plastik. Mam wrażenie, że to jest wszystko lepiej wykonane niż poprzednie sprzęty Einhella. I słuchajcie, możemy zamocować sobie, zresztą to zróbmy, zróbmy brzeszczot bez tej przystawki, którą tam ciągle w tle widzicie. Zaraz do niej przejdziemy, ja tylko sobie wyciągnę ten brzeszczot. Ok, zobaczcie, podnosimy, przesuwamy blokadę, mamy brzeszczot założony. I teraz ta piła działa niczym taka mini piła szablasta. Tutaj oczywiście mamy blokadę spustu dla lewo i praworęcznych, blokuj, odblokowujemy i możemy sobie przycinać. Wtedy tutaj ten metal służy niczym nasza taka prowadnica, jak to jest w piłach szablastych, no bo po czymś ten nasz materiał musi się oczywiście posuwać, o coś musi się tutaj zaprzeć. Natomiast e, kto z Was kiedyś próbował przycinać gałęzie troszeczkę mniejszej średnicy piłą szablastą, ten zapewne wie, że piła szablasta szarpie gałęziami przód, tył zamiast je przycinać. No i wtedy pom- z pomocą powinno, powinno przyjść <laughs> to rozwiązanie, ponieważ ja jeszcze takiej pilarki nie testowałem. Słuchajcie, jak to się zakłada? Ja w ogóle sobie ściągnę na razie ten brzeszczot, chociażby ze względu bezpieczeństwa. No akurat tu jest mega to fajnie rozwiązane, bezkluczykowo. Zobaczcie, jaki to jest banał. Tutaj mamy takie nacięcia, a tutaj mamy taki jakby pręt. Opieramy, wciskamy tutaj te dwa przyciski, z dwóch stron one są te czarne. I tyle, i zamontowane. Natomiast jeśli chodzi o demontaż, wciskamy Dziękuję, do widzenia. Także to jest akurat super, bo jeżeli mielibyśmy tutaj coś rozkręcać, przykręcać, no to wiecie jak to jest. Zawsze to jest jakoś gdzieś podczas pracy troszeczkę upierdliwe. Teraz zobaczcie, ja nawet mimo, że gdzieś tutaj muszę przed tym statywem się gimnastykować, bo on mi zawsze jednak troszeczkę przeszkadza, no to jest to super proste. I teraz jak piła nasza będzie działała z, z tą przystawką? Zobaczcie, ona jest na sprężynach. Widzicie? Czyli jak mamy, <laughs> powiedzmy, że to jest gałąź, akurat fajna, cienka gałąź, to normalnie możemy sobie wtedy zaciąć, przycinać i to nam powinno fajnie tutaj asekurować tą gałąź, żeby po prostu piła nie szarpała. Jak to będzie w praktyce wyglądało? Mam nadzieję, że to będzie się spisywać. Zresztą czekajcie, jeszcze tylko zamocujemy sobie ten brzeszczot. Zobaczymy tylko z ciekawości, jak to będzie się mniej więcej układać. Spokojnie, akumulator żaden nie jest wpięty. Eee, gdzie to jest, gdzie to jest? Tutaj. Aha, dobra. Cyk. No tak, zobaczcie. Widzicie, brzeszczot jest dopiero tutaj, czyli prawie na końcu mm, takiego trójkąta, który tworzy ta przystawka. I wtedy jak tutaj położy się gałąź, brzeszczot fajnie zaczyna ciąć, a to się będzie podnosić, żeby przeciąć całą gałąź. No i właśnie, zdolność cięcia. Bez tej przystawki, słuchajcie, producent podaje dziesięć centymetrów, natomiast z tą przystawką osiem. Ze względu chociażby takiej, że przecież przystawka ma też jakiś ograniczony zakres, więc jeżeli będziemy mieli grubszą gałąź, to przystawka już nam tu zblokuje gałąź i nie pójdziemy dalej i nie przetniemy. Ale no, to będzie raczej się spisywać do małych gałęzi. Jeszcze jedna rzecz, system Einhell tutaj podaje system antywibracyjny. Na początku tak sobie pomyślałem, co, jaki antywibracyjny, przecież tutaj nic nie ma. Chodzi tutaj, zobaczcie. Miejsce, gdzie się wkłada akumulator. Widzicie? Czekajcie, wepnę akumulator. Ok. Widzicie, to pracuje na tym czarnym plastiku. Te sprzęty mocno wibrują, więc to chyba taka bardziej ochrona dla akumulatora, żeby po prostu nie za bardzo tutaj się wyrabiały te, te prowadnice plastikowe. No i co, słuchajcie. Ale to jest cichutkie. Tego się nie spodziewałem akurat. Nie ma żadnej regulacji obrotów. Ogólnie to, że akumulator jest w ten sposób wpinany, fajnie to wyważa. Dosyć gadania w warsztacie o takim sprzęcie. Aha, propos wyważenia, tylko szybko wrzucę Wam na wagę. Wrzucimy sobie teraz na szybko z zapiętym tutaj tym dodatkowym adapterem do mniejszych średnic. Kilogram trzysta sześćdziesiąt i teraz sobie jeszcze szybko odepniemy ten adapter z brzeszczotem oczywiście. O, czyżby baterie padały? Bez akumulatora, bo każdy z Was. <laughs> O, muszę baterię zmienić. O, szybko, póki działa. Kilogram sto trzydzieści pięć. <laughs> Nie miałem baterii. Zabieramy się za testy.
E, dobra, słuchajcie, teraz bez mikrofonu, bo nawet nie mam jak tutaj ze statywem tańczyć. Pierwsze, co chcę sprawdzić, to taką drobnicę, taką gałązkę malutką. Ona jest taki ścięta, bo tego orzecha już za bardzo nie można przycinać. Chcę zobaczyć, jak będą działać te szczęki. Zobaczmy.
U, bardzo fajnie, nie szarpie. To też taka dziczyzna do odcięcia. Machniemy sobie to. Okej, ja to teraz wezmę w rękę, spróbujemy z ręki. Zobaczcie, telefon leży na jakiejś palecie. Chcę zobaczyć, czy z ręki taki, taką cienką gałązkę jestem w stanie przeciąć i nie będzie mi to szarpać. Czekajcie, tylko to w miarę przeostrzmy. Dobra, spróbujmy. Delikatnie szarpie, ale nie jest źle. Nie, w zasadzie super. Zobaczcie, jakie to jest cieniutkie. To jest cieńsze niż mój palec. E, no, super.
Dobra, słuchajcie, coś takiego. Jakieś trzy i pół do czterech centymetra. Nie mam miarki. Dosyć mocno sprężynuję. Spróbujmy. Okej, ciężko bez drabiny tak wysoko, ale poszło. Czekajcie, ja to sobie zerwę. I co, spróbujmy jeszcze to dziabnąć. O, może spróbujmy w ten sposób. Troszkę mi się na koniec haczy, e, haczą te zęby, ale to jest kwestia tego, że to jest no dwa metry gdzieś na wysokości i nie mogę tego dobrze sięgnąć. Wydaje mi się, że zwiększa ta piła obroty, jak wyczuję e, obciążenie. Okej, z ręki większe kawałki trochę szarpie. Mm, to jest oczywiste jakby. E, no ciężko jest ręką to utrzymać, drugą ręką piłę, ale da się. Jak widzicie, to już są naprawdę spore średnice. Ciachnijmy sobie jeszcze gdzieś tutaj. Widzę, że też kwestia techniki. Teraz jak dużo lepiej to szło, prowadziłem, zwróciłem uwagę, to naprawdę już fajnie szło. Ciachnijmy sobie jeszcze tu, gdzieś w tym najgrubszym miejscu.
Z ręki o tyle fajnie, że tak naprawdę widzieliście, ja tak lekkie takie półkola robiłem tym. Wydaje mi się, że to jeszcze szybciej szło. Ok, słuchajcie, teraz sobie sprawdzimy bez tej przystawki już typowo zdolność cięcia tej maszyny i jak sobie radzi z grubszym materiałem. Najpierw mamy siedem na siedem, a tam dalej mamy jeszcze jedną kantówkę dziesięć na dziesięć, czyli tyle, ile maksymalnie podaje producent. Ta piła nie ma nie wiadomo jak mocnych obrotów. Słuchajcie, tutaj mamy dwa tysiące sześćset obrotów. No nie ma ile posuwów, no ale zobaczymy, jak to sobie poradzi najpierw z siedem na siedem. siedem na siedem gładziutko. Myślałem, że od tak małych e, obrotów, posuwów, zwał jak zwał, będzie większy problem, będzie szarpanka i tak dalej. No to co? Zobaczmy sobie to dziesięć na dziesięć, tylko odepniemy tutaj ten ścisk, bo będzie nam przeszkadzał. Tutaj trochę stół jest niestabilny, więc to wibruje. No tutaj, no może szarpniemy to tym brzeszczotem zestawu, gorzej jak będzie gdzieś uderzał, spróbujemy. Zauważcie jedną rzecz, jak ja mm, odpalam piłę, ona ma takie dosyć wolne obroty, jak wyczuję obciążenie, to y, jest takie podniesienie obrotów, żeby je ustabilizować. Bardzo fajnie, powiem Wam szczerze, zakładacie większy brzeszczot, dłuższy niż ten zestawu i nawet dacie coś większego. Troszkę to pewnie Wam już zajmie. Nie jest to wiadomo maszyna <laughs> czegoś takiego, to jest bardziej do gałęzi niż do przecinania kantówek dziesięć na dziesięć, ale da się? Da się. Czyli jak macie taką maszynę pod ręką, to sporo rzeczy obskoczycie. No właśnie, sporo rzeczy obskoczycie. Słuchajcie, to jest gałęziówka, jakby nie było i w zestawie nawet nie ma brzeszczota do metalu, ale to jest przecież zwykła piła szablasta na zwykłe brzeszczoty do piły szablastej. Założyłem brzeszczot do metalu. Słuchajcie, skoro możemy taki sprzęt zabrać na działkę, no to wiadomo jak jest na działce. Czy jakiś słupek przyciąć, czy jakiś pręt zbrojeniowy, który gdzieś wbijamy, żeby nam jakieś rośliny podtrzymywał. dwa milimetry grubości blacha. Zobaczmy. No niestety brzeszczot używany, nie mam nic nowego, ale powinniśmy sobie... Nie jest jeszcze źle, są zęby całe. Próbujemy.
No i co? Na miękko. Czyli tak jak mówię, no przecież to jest piła szablasta, troszeczkę niższe obroty, na początku widzieliście lekkie szarpanie, zanim się brzeszczot dobrze wgryzł materiał, co jest jakby standardem w piłach szablastych. No i takim narzędziem też obskoczycie wszystko, jakieś tam właśnie słupki, jakieś pręty metalowe na działce i tak dalej. Dobra, słuchajcie, krótkie podsumowanie. Naprawdę bardzo fajne narzędzie. Pierwszy raz tego typu narzędzie testowałem na kanale i w ogóle używałem. E, dużo plusów. Muszę przyznać, że naprawdę e, przez te szczęki tutaj fajnie się przycina drobne takie cienkie gałązki. Tam z ręki widzieliście nawet na filmie, że bez problemu się da. Jakieś tam szarpanie oczywiście wtedy lekkie jest, ale bez problemu. Po ściągnięciu tego, ściąganie tego, tak jak mówiłem na początku filmu, banalne. Po ściągnięciu tego dziesięć na dziesięć kantówkę bez problemu przeciąłem. E, dosyć małe wibracje, lekki sprzęt. E, ja to testowałem na baterii czwórce, w ogóle chyba tego Wam zapomniałem powiedzieć oczywiście, w pełni naładowanej. Jednak do tego, szczerze mówiąc, spokojnie dwa i pół akumulator od Einhella, bo Einhell ma dwa i pół, lżejszy, a myślę, że jeśli chodzi o moc, wystarczający. Ten system tutaj wibracyjny też spoko opcja, bo zawsze mniej się przysłowiowo wyświechta Wam ten akumulator. No naprawdę fajne urządzenie. Sprawdzałem cenę w sieci, za trzy stówki już coś takiego możecie kupić. Myślę, że spoko wycenione, jak na te czasy, gdzie elektronarzędzia ogólnie podrożały. Metal możemy tym przeciąć. To takie mega uniwersalne narzędzie do ogrodu czy na działkę. Ale jak zwykle chciałem Wam pokazać, jak sprzęt działa, a decyzja należy do Was. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!